Plecak Centuriona wita Was na kanale Centurion. Paśnik oczywiście też jest. No i noc. A jest i Piotr.
Przyszedłem tutaj sobie, a w zasadzie przyjechałem, żeby wypełnić obowiązek wobec bushcraftu, czy jakoś tak. Bushcraft się nazywa, tak?
Tak, tak.
No. Zacznę od tego, słuchajcie, żeby było już fajnie i wesoło, bo trochę humoru na kanale zawsze było i chciałbym, żebyście mogli się też pośmiać. Muszę wam powiedzieć, jak dzisiaj rozmontował mnie Mariusz. Dzwonię do niego rano, żeby potwierdzić, czy ruszamy sobie wieczorkiem na nockę. No Mariusz tam, no tak, ruszamy, nie? No i my mamy takie te gadki, jak wiecie, z tymi tekstami z filmów i robimy sobie takie analogie. I na misiu była taka scenka, jak gościu tak pokaż się tak siedzi oparty i se pali faja na misiu. Tak pan jeździ w ostatniej paróweczce hrabiego Barykenta. I ktoś, kto kojarzy tą scenę, to ja już nie opisuję. Mariusz tak mówi: Piotrek, jak wyjdziesz, to musisz powiedzieć do mnie, pan jeździsz w tym bushcrafcie. A Mariusz miałby odpowiedzieć, tak, albo co? A ja, albo pojedziemy. Najpierw pojedziemy do Puszczy Świętokrzyskiej, bo w końcu muszę coś zjeść. Słuchajcie, witamy was serdecznie obydwaj, także tutaj łapką machamy. Dzisiaj chcemy zrobić sobie taki nocny trochę chaszczung, potem coś tam porobić, nie?
Mhm.
No i oczywiście porozmawiać sobie, a biorąc pod uwagę, że mamy z Mariuszem wspólną zajawkę, którą wy też macie, niektórzy, Filmotekę Polską, to nie spodziewajcie się fajerwerków jakichś, że to będzie jakiś nadzwyczajny film czy coś.
Nie, nie, nie.
Po prostu chcemy, żeby był fajny i żeby było tyle. W zasadzie to już idźmy może, nie? Przytrzymaj tylko kija, ja sobie plecaczek założę.
Tak, tak. <laughs>
Przecież możemy już chaszczungować. Te lampkie, mówię, które ja zakupiłem, to jest dobre lampkie.
I tak dalej. Masz, Mariusz, będziesz świecił. To jest opcja tego typu, że no nic nowego <laughs> nie będzie, ale właśnie z tego powodu niektórzy z was polubili ten kanał, tak. No i nie wiem, jeszcze jakaś część tych, którzy polubili kanał, czekaj, bo ty świecisz po oczach strasznie. Że ci, którzy polubili ten kanał, to może polubili też Centuriona troszkę i tak dalej. No i Mariusza Trapera, o tu zobaczcie, woda jest techniczna. Także fajnie jest. No i pójdziemy sobie troszkę i się pośmiejemy. Mariusz oczywiście jako miłośnik powieści podróżniczych, względnie awanturniczo-podróżniczych, prawda, Mariusz?
<laughs> Tak. Tak jest.
Tak. To jak na CK Dezerterzy. Ale Mariusz, tę kurę od osła rozróżniasz.
No, raczej tak.
To jest kura, panie generale.
Skóra.
No.
To jest osioł. A skąd nagle przyszedł to panu do głowy osioł?
No skąd przyszedł osioł, nie? Nie, ja kategorycznie twierdzę, że to jest osioł.
Tak. Ja kategorycznie twierdzę. Ale ten Pokora fajnie to zagrał, nie? Na tym łóżeczku tak leżał i z tych... <laughs> tych nerwach.
No przecież jakieś kalesony na sobie musiałem mieć.
Tak.
Jeżeli ktoś pamięta. To była pała do pobijania. O. Można byłoby dla rozgrzewki. Korci zawsze, nie? Ale zostawmy. No nic. Weź tą latarą, puść tam światło, czy tam coś widać w ogóle, czy nie widać. Czekaj, pokaż na chwilkę.
Mhm.
O, jak się tak przyłoży, to jakoś widać. Ale to trzeba byłoby iść w taki sposób dziwny jakiś. Tak, w ten sposób tylko. Ale czekaj. Poimprowizujemy. Tak zrobić, ale to
Nie, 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 bo to...
nie da rady. To trzeba... Nie, lampa jest dobra ogólnie, ale tak jak mówię.
Wiesz co, Piotrek, to zakończmy ten taki wstęp, a potem dopiero z miejsca się po prostu odezwiemy za jakieś tam parę minut, jak już coś będziemy działać, nie?
Ale poczekaj, to jest taką masz koncepcję?
Tak, taką mam koncepcję.
To ja tu jestem od koncepcji.
Tak. <laughs>
Tak to jest.
Mhm.
No, powiem wam, że jeszcze tak powiem wam jeszcze taką rzecz, że znowu muszę wyrazić to samo, co na poprzednim filmie wyraziłem. Mianowicie podziękowania dla tych z was, którzy wychodzą do lasu i coś tam kręcą. No bo pokazują na przykład, że las nie jest zagrożeniem, prawda? I wręcz przeciwnie. Człowiek nie siedzi przed telewizorem, który napędza myśli, prawda? Czy przed internetem. Niejakoby wynalazek taki jak telewizja, niejakiego Zworykina i Sarnowa.
No.
Czekaj tu. Weź tam zaświeć. Bo tak myślę, że nie będziemy przecież za głęboko wchodzić, nie?
No nie, myślałem, że pójdziemy do tego starego miejsca, cośmy byli. Ale możemy i tutaj znaleźć coś.
Znaczy, ale nie, zobaczmy, co tu jest. W końcu to chaszczung. Proszę ciebie. Może trupy jakieś będą leżały. Teraz to normalnie, jak jest tyle informacji w telewizji, to tylko Resident Evil oglądać. Jeju. Spojrzeć, weź poświeć na to drzewo, no. No normalnie zobaczcie, zwykłe drzewo, jak tysiące tysięcy drzew tutaj innych. Idziesz przez las i nie wiadomo, co się z człowiekiem dzieje. Pozytywnego oczywiście. Nieważne, czy dzień, czy noc. Nie, Mariusz?
Tak. Las ma super oddziaływanie.
Ja powiem tak, że któregoś razu napatoczyło się mi w powiadomieniu, że Mariusz wrzucił film na kanał Listowski, nie?
Mhm.
No, pozdrawiam cię, Mariusz, serdecznie.
Bushcraft, rację, coś tam, nie?
No jakieś tam, no Mariusz ma tam jakąś rację, nie?
No zawsze ma jakąś rację.
Jakąś tak, nie kłóćmy się z nim, bo on ma rację. O, tu jest klimacior, słuchajcie.
Ty, słuchajcie, ale kto ma rację, stawia flaszkę i kolację.
No tak. Traperze, co myślisz?
Może tu być. Ja wezmę swoją saperką, rozgarnę tutaj to miejsce. Drewna mamy na opał.
Tutaj jaki jest suchelec. Zobaczcie, ciekawy.
U, jaki powiem ci klimatyczny.
O, zrobimy jakiś forest target, bo buteleczka jest. Klimatyczna.
Klimatyczny. Zajrzymy do środka.
Poczekaj, nie ruszaj go. U, spróchniały. Jakby był twardy, to by się wbił.
Mhm.
Czekaj jeszcze raz. Widzisz, nie chce się wbijać nawet.
Nie, no bo to wszystko dygocze. Nie stawia.
Ja, jakie próchno. O, tutaj to by się wbił. Ty, ale to się będzie do palenia nadawało. Mariusz, weź dotknij to ręką.
No dobra.
Człowieku, przecież jak to obrobić nożykiem.
No dobra.
Ale będziemy mieli rozpałę.
To co? Zabieramy się do jakiejś...
Zabieramy się. No więc dobra, takie mamy tutaj fajny suchelczyk stojący. Tam Mariusz oślepia lampą. Miejsce mamy takie... Weź tak, Mariusz, żebyśmy razem powodzili. Zobaczcie, takie mamy jakieś miejsce wokół. Z archiwum X, nie? Ujęcia. Normalnie. No i tyle. To jest taki, powiedzmy, że to jest film, bo ostatnio chwalili, że były 10-minutowe. To powiem, że to jest taki malutki haszczunczek taki, nie?
Taki malutki.
Taki malutki haszczunczek, o taki, o taki.
O, taki sobie. O, to se taki.
To jest tak jak, wiecie, tak jak ten przyjechał w pierwszym odcinku, mówi, że jak pan jesteś cieć, to pan jesteś dla mnie o taki pan jesteś dla mnie, o taki, o.
Tak.
To, no do anioła tak powiedział, nie?
Słynny. Tak, oczywiście, niejaki balcerek. <laughs>
Nie, nie Balcerek. W pierwszym odcinku ten, co go z Pułtuska przywiózł.
A, tak.
No, mówi, że żeby rozładować teraz to wszystko.
<laughs>
Pan to jesteś cieciem? To dla mnie pan jesteś o taki.
Tak.
Mówi, o, nie, o taki, o taki, o. Także to jest taki malutki haszczunczek. Tutaj pokażę wam jeszcze Mariusza z lampą, która nie razi wam w oczy. Mamy sobie otoczenie, mamy klimacik.
Zobacz, jakie piękne korony drzew nas otaczają.
No ta lampa akurat to dobrze daje.
Dąb, jodły dookoła. Pięknie.
Jeden dąb jest, no rzeczywiście, mały, młody.
Tu. Tak.
O ten. Tutaj palcem go pokazuję.
Pięknie. Dobra, fajne miejsce.
Pięknie.
Patrz, a tu nawet świerk się uchował.
Nie, to jodła jest.
To świerk.
No co ty?
No serio, zobacz.
Serio, serio?
No serio, serio. Zobacz, jakie ma igły.
A nie, świerk rzeczywiście. Zwracam honor, bratu.
U nas się mówi na nich skrzek.
Skrzek.
<laughs> Skrzek.
No i dobra. To także powiem wam, weź na mnie rzuć snop światła. Jak się wam podobał nasz krótki chaszczunczek? Sobie połaziliśmy, ale to tyle zarejestrowaliśmy, także weźmiemy się tam za jakąś robotę czy coś w tym stylu, to film będzie następny dłuższy. No i co? To tyle. Zapraszamy do następnego odcinka.
Hej, hej.
No.